Witamy na pokładzie międzygalaktycznego statku LEM. Dzisiaj zabierzemy Was na niesamowitą podróż przez wirtualny oraz prawdziwy kosmos. Nasz kurs i program lotu został przygotowany przez Polskie Towarzystwo Astronomiczne i naszych przyjaciół.
Ignition sequence start.
Zapnijcie pasy, bo właśnie startujemy.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Na początek przenosimy się w młody wszechświat, gdzie dzięki wysiłkom superkomputerowych symulacji możemy śledzić proces powstawania galaktyk. W górnej części ekranu mamy okno, przez które widać gęstość ciemnej materii, która zazwyczaj nie jest dostępna obserwacjom. Dolne okienko pozwala nam spojrzeć na rozrzedzony gaz międzygalaktyczny i gwiazdy. Na początku widzimy, że skupiska ciemnej materii są rozrzucone nieregularnie, a w tych samych skupiskach jednak znajduje się gaz. To właśnie grawitacja ciemnej materii przyciąga gaz z okolicznych rejonów. Dzięki temu, tam gdzie jest ciemna materia, tam powstają galaktyki. Gdyż żeby mogła jakaś galaktyka powstać, potrzebne jest dużo gazu, z którego powstają gwiazdy. Widzimy właśnie powstawanie galaktyki, która będzie podobna do naszej własnej Drogi Mlecznej, czyli galaktyki spiralnej. Obserwujemy, jak mniejsze galaktyki wpadają do tej większej galaktyki i łączą się z nią i powstaje cienki dysk. Gaz jest tutaj pokolorowany za pomocą temperatury. Zielony i niebieski kolor to zimny gaz, czerwony kolor to gaz gorący. To, co widzieliśmy przed chwilą, w bardzo szybki sposób pokazało nam ewolucję i formowanie galaktyk. Zaczęliśmy tamten film, kiedy Wszechświat miał tylko 2 miliardy lat, a skończyliśmy, kiedy miał prawie 13 miliardów, czyli tyle, ile w zasadzie nasz obecny Wszechświat. Teraz przyjrzymy się trochę innemu doświadczeniu. Zobaczymy efekt końcowy symulacji komputerowej, która ma na celu odtworzenie procesów, które doprowadziły do powstania lokalnej grupy galaktyk. Będziemy widzieli stop-klatkę symulacji i będziemy dookoła niej się obracać. Zobaczymy, jak powstanie Droga Mleczna i Andromeda. Trzymajcie się i zapnijcie pasy, przelatujemy dalej. I oto jesteśmy. Po prawie 14 miliardach lat kosmicznej ewolucji symulacja pokazuje nam, jak może wyglądać nasze najbliższe sąsiedztwo, jak może wyglądać struktura ciemnej materii, światła gwiazd i rozrzedzonego gazu międzygwiezdnego w grupie lokalnej galaktyk. Na dole przez iluminator ciemnej materii widzimy halo. To halo ciemnej materii takie, jakie może mieć nasza galaktyka.
Widzimy również, że gaz rozrzedzony dosyć dobrze śledzi skupiska ciemnej materii, natomiast gwiazdy, czyli tam, gdzie są galaktyki, znajdują się już tylko w nielicznych skupiskach. Zwrócimy również uwagę na to, że jest mnóstwo małych skupisk ciemnej materii, w której w ogóle nie ma gazu ani gwiazd. To są tak zwane mroczne, ciemne hala, w których nigdy nie narodziły się galaktyki. Astronomowie wciąż w bardzo wytężony sposób poszukują ich w kosmosie. To, co widzieliśmy wcześniej, to wynik bardzo skomplikowanych i bardzo żmudnych symulacji przeprowadzonych na jednym z największych superkomputerów na świecie, jaki tylko mogą astronomowie znaleźć. No dobrze, wiemy, że w komputerach udaje nam się świetnie przewidzieć, jak powinny powstawać galaktyki, ale jak to się ma do prawdziwego wszechświata, tych pięknych galaktyk, które obserwujemy w olbrzymich ilościach na nocnym niebie za pomocą teleskopów? To, co za chwilę zobaczymy, to wirtualny przelot przez zbiór danych z jednego z największych, najważniejszych i najgłębszych przeglądów nieba pod nazwą Sloan Digital Sky Survey. Jest to automatyczny przegląd, który już od kilkunastu lat nieustannie skanuje nocne niebo na południowej i północnej półkuli w poszukiwaniu galaktyk. Przelot, który zaobserwujemy, to będzie przelot przez prawdziwe galaktyki, ich zdjęcia umieszczone w taki sposób w przestrzeni, w jakiej je obserwujemy. Zapraszam do tej fascynującej, pięknej podróży przez najgłębszy kosmos. To już koniec naszej wirtualnej podróży w głęboki kosmos i z powrotem. Mamy nadzieję, że czas spędzony z nami na pokładzie naszego statku kosmicznego LEM był dla Was bardzo ciekawy. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, śledźcie nasz kanał na Facebooku Polskie Towarzystwo Astronomiczne. Możecie też odwiedzić stronę urania.edu.pl czasopisma Urania Postępy Astronomii oraz sprawdzajcie na bieżąco kanał Astronarium na YouTube.